Robota pasuje, tak jak i praca w re, bo to już 10 rano, a my jeszcze na robotę nie wyruszyli. Maszyny tu już się grzeją, a właściwie się nie grzeją, bo nie mają co przetwarzać, bo nie mamy wystarczająco śmieci. Ale spokojna wasza rozczochrana, to jest Recycling Center Simulator, kolejny odcinek! Witam na YouTubie. Siemano, jak was nie ma na streamie, to szkoda, ale i tak możecie jakąś łapkę w górę zostawić, bo im więcej łapek w górę, tym większa szansa, że więcej odcinków z tej serii, kiedy budujemy nasze śmieciarskie Imperium Śmieć Polu, się pojawi w formie odcinkowej. Hej, szukasz gier? Najlepiej w atrakcyjnych cenach? Wbijaj na G2A, gdzie okazja goni okazję. Kupując od zaufanych sprzedawców, znajdziesz, czego tylko dusza zapragnie pośród tysięcy tytułów. Specjalny link z promocjami znajduje się poniżej w opisie tego filmu. A jeśli content na kanale to za mało, wbij na mój Instagram, gdzie zamieszczam zdjęcia z mojego życia, a na stories wchodzę w interakcję ze społecznością, więc zostaw po sobie followa. Na magazynie pustki chyba jakieś kontrakty były tutaj oddawane, tak mi się wydaje. No dobra, spójrzmy do komputerka, co tam, jaki kontrakt, co możemy zrobić. Poziom 8 reputacji już jest. Powoli szykujemy się do tego, z racji, że 2000 dolarów na naszym koncie, że jeśli dobry dzień zaliczymy dzisiaj w Recycling Center, to będziemy mogli sobie pozwolić na maszyny drugiego poziomu, a to oznacza całkiem nowe surowce, które będą masowo produkowane w naszej jednostce w Mordorze. Jak nazwiemy? O Śmiećpol, wiadomo, ale trzeba jakąś taki pseudonim. Ja na przykład tutaj w Cardiff jest taka bardzo duża miejscówka do przerabiania śmieci, gdzie tam kurde zgniatają, palą, przetapiają i tak dalej. To wszyscy na nie Mordor mówią, bo bez kitu wygląda jak Mordor, bo cały czas taki dym się unosi tam dosłownie, nawet nie z kominów, ale z każdego tam dosłownie miejsca, nie? No, bez kitu. Co my tu mamy? Czekaj, kontrakty, rynek, oferty złomu. Dużo drewna, dużo drewna, dużo drewna i dużo metalu. Dobra, Taylor tutaj coś mówi, że możemy trochę metalu u niego pozbierać na jakichś kontenerach. Targuj się. Dobra, byczku, słuchaj, ja to zrobię za 75. Pozdro YouTube, dawaj ta lajki. Dokładnie, kurde. YouTube sobie nie zdają sprawy, jak bardzo ilość lajków jest zależna od tego, czy będzie mi się chciało grać więcej w jakąś gierkę i czy ma być seria. Tak jak na przykład pod Storage Hunters całe mnóstwo łapek w górę jest pod każdym odcinkiem zostawiane. Tak, do Recycling Center jeszcze nie jestem przekonany, więc musicie mnie przekonać. 101 dolarów, byku, dam ci 90. Ładna cena, zgoda. No i kurwa, pasuje, akceptuję to. Dawaj następne. Targuj się, tutaj jest dużo drewna. Dam ci za to, byku, 69. Hehe, bo wiecie. Dobra, 70 dolarów, Rick Ross. Dobrze, nie Rick Ross. Akceptujemy. Co jeszcze mamy? Dużo drewna, targuj się. Byku, dam ci za to 80. Ładna cena, zgoda. No i pasuje, kurde, biorę to. A tutaj? Tutaj, hopie, dam ci za to 85. 85, to jest to, nie pożałujesz. <laughs> To ty nie pożałujesz. Dobra, biorę. Biorę, kurde. Dobra, ładne ceny tutaj wynegocjowaliśmy, naprawdę ładne ceny. To może sugerować, że będziemy mieli całkiem elegancki dochód, który pozwoli na kupienie dodatkowych maszyn, a może nawet na zrekrutowanie przyjaciela dla Maciusia. Maciuś, chciałbyś mieć przyjaciela? Maciuś.
Maciuś chyba potrzebuje przyjaciela. Jego wzrok mówi wszystko. Dobra, jedziemy do pierwszego. O, myślałem, że to do wora. Myślałem, że to do wora. Do wora i do jeziora. Iś. Zbieramy, zbieramy, zbieramy. Rzut! Iś! Kurwa, serio nie trafiłem? Come on. Jakiś łom, skrzynka w sensie tego typu, coś? Przydałoby się, nie powiem, że nie. Iś! Aj! Nie umiem. Koszykarzem nie będę. Scottie Pippen będzie ze mnie kiepski. Co najwyżej jakbym więcej zjadł, to bardziej Shaquille'a O'Neala bym przypominał. A tam coś jest? Nie, tam chyba nie można wejść. Chyba nie. Chyba nie, byku. Nic nie ma, tu nic nie ma, tu nic nie ma. Dobra, zrzućmy ten worek. Serio nie mogę tutaj wskoczyć? Może tutaj? Tutaj też nie mogę wskoczyć? Może tutaj? O, a tu nie wskoczę, ty. Czekaj, gdzie tu jest wyjście? Tędy, dobra, tutaj przecież strzałka nawet jest, dobrodzieju, matko jedyna. Dawaj tą oponę. Iś! O nie, bo wrzucę tam! O, dobra. Nic się nie stało. Nic się nie stało, wszystko pod kontrolą. Iś! O, jest skrzyneczka. Dawaj. Hop, hop, hop. Nie udało się? O. Pięknie. Dawaj, 200 dolarów. Ciekawe, czy później jakieś lepsze skrzynki się znajduje. Bo już tak fajnie było, te 200 dolarów, ale ja już bym chciał więcej. Więcej skoków dopaminy. Ty, ale tutaj jeszcze jest pełno rzeczy gdzieś, tutaj. Okej, tu puściutko. O, tutaj jeszcze, zobacz. Nie wiem, jak to pominąłem, powiem szczerze, ale niech będzie. Here I go again on my own. Zbieram śmieci tak, jak Pan Bóg przykazał. Dobra, zamykamy, jedziemy. Następna miejscówka. Ciekawe, czy zmieszczę wszystko, nie? O, tu już byliśmy w tym opuszczonym takim pustostanie. Iś! Kurwa. No, żem rzucił. Ale ambaras. No, znowu złodziejska akcja. Bramy nawet nie ma, a sprzęt leży. Ech, dobra, później to pozbieram. Na spokojnie. Bramy nie ma, bo już na pace leży. Dokładnie, dokładnie. Złom to złom. Nic chłop nie mówił o tym, że brama nie należy do tego, co mogę zebrać. Gitarą przez okno. Zawsze chciałem śwignąć, jak gwiazda rocka. O, no i prosto na wanie wylądowało. Ciekawe, jak ja to zdejmę. No nieźle. A wystarczyło lekuteńko słabiej. Dobra. No tu skoczy. Iś! Dobry fall damage, dobry. To dopiero w DLC chyba będzie. Dobra. Co? Nie wszystko? Ale co ty mówisz? Ale co ty mówisz? To co ja tu pominąłem? O, tutaj jeszcze, zobacz. Tutaj coś jest, dobra. Tu coś, tu coś. Jak ja to pominąłem? Nie wiem. I tutaj jakieś pierdolety. Nie wiem, od razu na to górne piętro wleciałem, nie wiem. Dziwne. Dziwne, że tak zrobiłem. Chyba tą stroną oczyściłem, prawda? Chyba tak. Ej, no coś zostało jeszcze, no nie wierzę. Gdzie? Co? Jak? Ej, ej, no powaga. Gdzie jest, gdzie? Gdzieś jakiś jeden kawałek został. Zaraz oszaleję. O, tu coś jest. To jest to? Dobra, pasuje. Tu, pyk.
Kurwa, to miejsce się zaraz skończy na pace. Dobrze, że tutaj nie ma jakichś takich bardzo dużych przedmiotów, nie? Jakiś kultywator albo coś w tym stylu. Bo wtedy byłby problem z układaniem tego. Pa, para, pa, pam, para, pam, pyk. Wow, jakby strzelił. Wariatuncio. Aha, świetnie. Ten, tery, tery, pem. Pyk. Każdy ziom zbiera złom. Tyry, ty, ty, tyry, ty, tyry, ty, tyry, ty, pe, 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 pe. Dobra, piękna sprawa. Piękna sprawa, piękna. Tu jeszcze mamy jakieś wrota. A gdzie skrzynka? Zawsze tu skrzynka była, może tu będzie. Oszukali mnie bandyci. Żadnej skrzynki dla dobrodzieja. Pyk, szybko poszło. I ostatni. No podniósł to! Worek pełny. No nieźle. No nieźle. Pam, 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 tiri, ti, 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 ti. Iś, iś. Nie, no naprawdę to jest jakiś słaby śmieciarz. Prawdziwy śmieciarz to już by to miał zawinięte na pacę, to miał zawinięte na pacę. No daj spokój. Kasetki nie można obrobić. Aha, fajny rzut. Aha, fajny rzut. Dobra, ale jeszcze tu sporo zostało. Tutaj jedna puszeczka. Where is it? Where is it? A, tu jest diabeł pogrzebany jeszcze. Tutaj w kiblach trochę było. Szafek nie da się otworzyć? Nie da się. Bieda. Ale brakuje trochę różnorodności takiej, nie? Jakby pojawiają się tam coraz to lepsze plansze wraz z odblokowaniem tamtych kolejnych poziomów. Ale brakuje takich, kurde, różnorodności śmieciowej. Właśnie, że tutaj możesz, nie wiem, to rozebrać, nie, zanieść. Była taka jedna gierka, co ją demko chyba ogrywaliśmy. Ją dosyć szybko zepsułem. Gdzie tam rozkręcałeś różne rzeczy, nawet ściany mogłeś burzyć. Maciuś, do roboty, szybko! Czy ja tutaj w maszynach mam jakieś ten? Chyba wszystko poprzerabiałem, prawda? A, wszystko w maszynach poprzerabiałem i bardzo dobrze. W sumie bardzo dobrze, bo będziemy musieli ten... Będziemy musieli normalnie tutaj dużo tego towaru narobić. Czy ja mam wskoczyć na sortownię? Znowu? Wskakuję. Patrzcie, jak to się robi. Odpowiednia muzyka nawet jest. Widziałeś, jak to się robi? Zawodowiec. Ale to idzie! Rival the eye of the tiger! O nie! Jedna mi spadła! Gdzieś tam pomiędzy te, a mogło być 100%. Najgorzej, najgorzej, najgorzej. Jasny kutas. Jedna mi spadła gdzieś tutaj pomiędzy. 99%, ale 38 kilo więcej dostaliśmy. To jest mega dobry bonus. Kurde. A Maciuś jeszcze sortuje, ty. Maciuś, nie za wolno ci to idzie? Bo cię zwolnię, hopie. Wezmę może te kuby tutaj, zobaczę, ile ludzie powrzucali, co nie? O, 17 kilo, pasuje robota. The Eye of the Tiger! Maciuś, rozdzielaj to szybko. Nie będę zatrudniał pracownika, który może w 3 sekundy to rozdzielać. Maciuś jest bardzo dobry. I dostajemy na niego dotację od urzędu z pomocy dla powodzian. Tak. Pam, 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 pam. Maciuś nie jest z Ukrainy? Nie, Maciuś jest z domu dziecka.
Dobra. Pasuje robota. Pyk. Chyba sporo towaru mamy, tak mi się wydaje, że naprawdę sporo towaru mamy. Zaraz zobaczymy, czy nas będzie stać na to, żeby jakąś tą maszynę drugiego poziomu kupić. Dobra, pasuje. Odpalamy wszystkie maszyny. Na pełną tą. 44. 35. Kurde, mało. Myślałem, że więcej będzie. 24. O, 114. Pasuje. Ale napierdziela, ty. Ale leci, ale leci.
100 złotych.
O.
Dotacje na Maciusia.
I właśnie dlatego Maciusia ten trzymamy w pracy. Właśnie dlatego. Dziękuję bardzo za stóweczkę, dotację z zakładu pracy. Nie, już Maciuś posortował, bo mu kazałem sortować. Dobra, tu damy na ten. Na świeżą paletę. A to buczy. Daj pan spokój.
Słyszeliśmy, że ktoś tu podatku nie odprowadza za pracownika, proszę to uregulować natychmiast, bo inaczej będziemy musieli wezwać pana do sądu.
Ja nic nie wiem, śmieć jest na żonę. No to jeszcze robią. To jeszcze robią. Boże, Boże! Ale towaru ty. No przestań. Czemu on to trzyma tak? No, dobra, zrobił. Jednak gdzieś poleciała chyba tak daleko, fest. Dobra, trudno. Boże, ale towaru żeśmy narobili, ty. Zaraz będzie trzeba to sprzedać to, jakąś tą maszynę drugiego poziomu postawić. Idealnie, ty, 24, zobacz na paletę. Pasuje robota. Dobra, to jeszcze 3, czekaj, te to tak wezmę po prostu. Tutaj mamy jedną paletkę z tym, a nie chce mi się teraz manewrować tym paleciakiem. Iś, iś, iś. No tutaj kupa roboty, żeby to ogarnąć, no pewnie. Na YouTubie to kurde łatwo wygląda. Dzięki mocy montażu.
W rejestrze widnieje tylko pan, żadnej żony nie widać, chyba pan odprowadza lewy VAT do Skarbu Państwa.
Proszę pana, w rejestrze to ja co najwyżej jako rencista mogę figurować. I weteran wojenny, chociaż w Wietnamie nie byłem. A właściwie nie żony, tylko byłej żony. Więc może dlatego się nie zgadzałem te układy, układziki do typu.
Urząd Pracy. Czy przestawił pan zaświadczenie o niepełnosprawności pracownika?
Panie, zaświadczenie, no zaświadczenie, pan spojrzy na tego chłopaka, no. Pan mu się przyjrzy, pan mu się przyjrzy. No jak to nie jest osoba pokarana przez życie, to ja nie wiem, kto to jest, no. Maciuś, widzi pan? Nawet nie reaguje na latarkę. Tam pod kopułą nic nie ma. No. Dobra, trzeba to kurde na magazyn zawlec. Dawaj te. Iś, iś. Pięknie by tak było, nie? Jak urząd skarbowy coś do ciebie ma, to ci wysyła pieniądze. Depesze z pieniędzmi. Pięknie by było, nie powiem. Dużo metalu mamy, bardzo dużo metalu mamy. Będzie trzeba to jakoś opchnąć. Maciuś wygląda jak uchodziec? Dobrze, nie jak guziec. Pere, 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 pę.
Dobra, pyk. To dwie niepełne palety, mógłbym to połączyć w jedną. Może tak zrobię, a może nie. Dobra, posortowane. Prawie że. Zaraz zobaczymy, jakie zleconka jeszcze możemy dzisiaj śmignąć. Ale towaru dobrze żeśmy natłukli, ale głównie metalu. Metalu i tych. I wiór. No mam jeszcze towar, mam, no ale tych 5 worków to nie będę robił, daj spokój. Setę zrobiłem i pasuje. Mi bardziej potrzeba plastiku i szkła. Najbardziej to plastiku. Mamy bardzo mało plastiku. Dobra, porządek zrobiony. Elegancko to wygląda. Kurwa, ale żeśmy towaru natłukli. Elegancko, elegancko. Dobra, dawaj do komputera, trzeba tutaj w centrum dowodzenia trochę pozarządzać. Kontrakty. Na pewno tak, Metal Minesy, co oni tutaj są? O, idealnie, targuj się. Daj mi za to 550, co? Dobra, pasuje. 550, akceptuję. Oddaję od razu, proszę bardzo, dostawa. 550 weszło. Możemy 30 worków tego, targuj się. Dawaj, dawaj 400. 400. 349. Dobra, 300... 380. 380, dobra cena. Pasuje robota, nie ma problemu. Kurde, nie ma żadnego zlecenia na te. Jakieś drewniane pudełka. Skąd ja drewniane pudełka będę brał? A jaki tutaj pieniądz leci za to, ty. Sheesh. O, to możemy też tutaj opchnąć. Trochę papieru. Ile? 42. A akurat mam 42. Tylko że tutaj zobacz, 40, 54. A nie, nie mam tyle. Targuj się o te 42. Daj mi 500. 334. Nie no, 410. 400? Dobra, dostawa. Dostawa. Dobra, 3000. No jedną maszynę na pewno sobie kupię, nie? Mógłbym jeszcze... O, jeszcze tutaj plastik. Dawaj jeszcze ten plastik tutaj wynegocjujmy. No na dwie nam nie starczy, ale niech będzie. 409. Daj 600. 550? 525? 510? Dobra, 510 pasuje. 510, proszę bardzo. Akceptuję. <gasps> Nie mam! O cholera, to jest 54, nie mam tyle. A, no dobra, to jutro to... A to jest na jeden dzień. O chuj, chyba będzie kara finansowa, ale żebym się wtopił jak gówno w przerębel. No niestety. Boże. No dobra, kurde, no to dawaj tą maszynę. Może byśmy zrobili maszynę pod tytułem sklep. Ja bym do drewna chyba kupił. Maszyna do prasowania drewno. Ta, tą kupuję. Pyk. Umieszczaj swoje maszyny z jedna za drugą. A, je się łączy. Jak w Satisfactory. Ty, to my będziemy musieli tutaj trochę zmienić rozkład. Będziemy musieli tak. Chyba, bo to chyba będzie szło, że tu będę wrzucał, nie? I tu będę dodawał chyba. Tak mi się wydaje. Tak? Nie, tak. Chyba, nie? Chyba tak. I płyta pilśniowa przez to przejdzie, ta? Chyba teraz jest git. Zobaczmy. Bo ja tu trochę mam właśnie jeszcze. Daj dyszkę. O! Zobacz jak zasysa. Elegancko. I teraz mamy co? Tutaj 10 kilo i możemy 5 płyt pilśniowych zrobić, ta?
Fajne. Tylko strasznie drogie to jest. Strasznie drogie, powiem szczerze. Dwa worki na jedną taką płytę pleśniową? Bez kitu. Komu jeszcze dobrodziej kojarzy się z YouTube'a za dzieciństwa? Ty gówniarz straszny musisz być. Dobra, no ale te 5 płyt pleśniowych to mi tutaj nie zrobi. A mogę na przykład ten wrzucać, na przykład wziąć jeden worek i go... A, mogę tak w ten sposób zrobić. Teoretycznie mógłbym podjechać i te worki przerobić. A mamy jakieś zlecenie na worki z drewnem i na płyty pleśniowe? Kontrakty. Lumber. Oczekujące. Płyty... O, no i nie ma. Nie ma, bo to jakieś pudełka i jakieś, kurde, brykiety drewniane? Skąd ja mam brykiety drewniane? Mogę w tej maszynie brykiety drewniane robić? Nie, tylko płyty pleśniowe mogę w tym robić. To chyba jest trzeciego poziomu w takim razie? Takie te? Kartoniki i inne takie pierdolety? Chyba ta. Chyba na 12 poziomie reputacji dopiero. Chyba. Kolejna jest potrzebna chyba, no, bez kitu. Kolejną dostawkę. Kurwa, to ja tu miejsce nie będę miał jak te maszyny. Ale trochę, kurde, to jak ja na przykład mam zlecenie, że potrzebuję tych worków z wiórkami i mam zlecenie, żeby tam dostarczyć tego, to najpierw, żeby zrobić worki, to będę musiał to przestawiać, żeby mi nie wpadały do tego, no nie? I dopiero później dostawić. To dużo takiego przekładania maszynowego będzie. Chyba że to jakoś lepiej można robić, nie wiem. Ciężka robota, ciężka robota. Magazyn, parking możemy tutaj... Na giełdzie korzesz sprzedać płytę. No mogę, mogę, ale co z tego? Nie, jak kontrakty są o wiele bardziej opłacalne. Sprzęt, robot magazynowy. Co robi robot magazynowy? Sprząta magazyn? Tu już wszystko mamy. No 9. poziom musimy dobić, bez kitu. Jakbym chciał personel, jakiegoś trzygwiazdkowca bym od razu zatrudnił. A, sam paletuje. O, to zajebiście. To ja tylko ładuję na paletę, a on podjeżdża zit i zabiera. To spoko opcja. Dobra, idę spać, bo się zmęczyłem. Tak ciężki dzień, daj spokój. Dobrze, że się czas zatrzymuje o 21, bo inaczej to ciężko by było. Może i dzień na minus, ale za to inwestycja, inwestycja.